Dzieciątka i przede wszystkim, drodzy Państwo, chcę, żeby te moje dzieciątka w przedszkolu językowym Happy Kids zawsze były szczęśliwe i radosne. Z tego miejsca, drodzy rodzice, w imieniu swoim, w imieniu swojego męża chcemy Państwu serdecznie podziękować za każdą współpracę, za każdą pomoc, którą nam Państwo dają. E, tym rodzicom, którzy do nas dołączyli w, od lipca, również serdecznie dziękujemy, ale tylko słownie. Mam nadzieję, że jak będą chodzić dłużej, to czymś słoduśkim jeszcze będziemy częstować. I mamy tutaj tak, zapraszam do mnie panią Paulinę i Damiana Magdę. Serdecznie dziękujemy za dotychczasowy rok, za współpracę i ten jest, są, są Państwo, jest pani Paulina, więc serdecznie zapraszamy. Proszę jeszcze, tutaj mam nadzieję, że się nie rozchodzą.
Każdą dziurę musimy załatać jak najszybciej wszystkie daszki tak, żeby żaden daszek nie został bez kółeczka. Uwaga, uwaga, ostatnia sekunda, przyspieszamy, ostatnie daszki już łatamy. I uwaga, uwaga, wszyscy załatane. To uwaga, uwaga, zamieniamy naszą rolę. Teraz zamieniamy się w lodziarzy. Dzisiaj jest tak gorąco, że każde dziecko na pewno zjadłoby jakiegoś loda. Więc teraz nasze daszki zamieniają się w rożki, a w nich wkładamy jedną gałkę loda, dobra? Szybciutko zamieniamy na drugą stronę. Wszystkie daszki chyba już zamienione, więc teraz ja myślę, że takich dużych dzieci jedna gałka loda starczy. Ale jeszcze do każdej gałki kilka kuleczek tych, co leżą na ziemi, tak żeby żadna kuleczka nie została bez rożka. I szybciutko robimy ogromne.
Czy każdy rożek ma swoją gałkę loda? Dobra. To jeszcze wszystkie pieski.
Uwaga, uwaga! Teraz wszystkie dzieci zamieniają się w kelnerów i bierzemy do rączki jak największą ilość rożków, damy radę. Tutaj odkładamy lody, a tu kładziemy rożki.
Wstać, tak? No to ja sobie
Ej, ej!
Cały czas to nawracało, no bo w sezonie chorował już trzy razy.
Idź po niego.
Nie, takiego lekarza. Tak powiedział.
Nie tą stroną!
Ten lekarz nam przeczytał, proszę panią, dziecko ma takie gardło.
Nie płacz, patrz. To jest grzeczna, oni dzisiaj przyjechali do grzecznych dzieci.
Założy, ktoś gada na ciebie. Ja tu jestem.
Karol.
Proszę bardzo. Dla ciebie. Będziesz kolorował?
Karol, nie schodź tam. Dziękujemy bardzo. Siadaj.
Więcej przedłużać. Mam nadzieję, że któreś dzieciątko jeszcze jak jest, to serdecznie tutaj zapraszamy. Z rodzicem, mamą, tatą, mogą być i mama, i tata, więc proszę się nie krępować, nie wstydzić, tylko serdecznie zapraszamy. Kochani, witamy wszystkich moich przedszkolaków, panie, wszystkich rodziców na tegorocznym pikniku Happy Kids, więc powitajmy nasze dzieciaczki gromkimi brawami. Kochani, dzisiaj mamy taką luźną imprezę, mnóstwo atrakcji. Moje przedszkolaczki przed wami. Mam nadzieję, że będziecie się super bawić, ale zanim to nastąpi, ja słyszałam, że wy macie przygotowaną pioseneczkę, prawda? Możemy zaczynać? Dobra, to trzy, cztery, zaczynamy.
My rodzinę dobrą mamy, zawsze razem się trzymamy. I choć czasem czas nas goni, my jak palce jednej dłoni. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem wiatr, to wesoły jest mój świat. Mama zawsze kocha czule, ja do mamy się przytulę. W bólu, żalu i w rozterce, bo ma mama wielkie serce. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem Grać, to wesoły jest mój świat. Z tatą świetne są zabawy, z nim świat robi się ciekawy. Tata ma pomysłów wiele, jest najlepszym przyjacielem. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca czasem grać, to wesoły jest mój świat. Gdy na psoce i na mroje, siedzę w kącie, bo się boję. Tato skarci pożałuje, a mamusia pocałuje. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca czasem grać, to wesoły jest mój świat. Kiedy nie ma taty mamy, wszyscy sobie pomagamy. I choć sprzątać nie ma komu, jest wesoło w naszym domu. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca czasem grać, to wesoły jest mój świat.
Kochane przedszkolaczki, teraz powiemy rodzicom wierszyk, dobrze? Zaczynamy. Rodzina to podstawa, to bardzo ważna sprawa. Tam ciepło zawsze jest, mama od rana uśmiecha się. Tata przytula czule mnie, codziennie rodzice mówią, kocham cię. To moje miejsce, tam mój dom. W rodzinie dobrze czuję się i wracać z przedszkola do domu zawsze chcę.
Dzisiaj na wakacjach my z nim śpiewamy. Wakacyjna podróż w drogę Ruszamy, uśmiechniętą minę wszyscy dzisiaj mamy. Czy droga na morze, czy w góry do lasu, ruszaj dzisiaj z nami. I nie traćmy czasu, gdy na podróż w drogę wyruszamy. Uśmiechniętą minę wszyscy dzisiaj mamy. Czy droga na morze, czy w góry do lasu, ruszaj dzisiaj z nami. I nie traćmy czasu.